Tutaj mamy skrzynkę z bezpiecznikami. I co za zaskoczenie. Wow, dobra, zaskoczenie. No to dzień dobry. Znajdujemy się właśnie w pewnym opuszczonym bloku. I zaraz na wstępie wam powiem, że ten blok jest no dosłownie na głównej ulicy położony. Więc będę musiał być bardzo cicho. Tutaj już mamy klatkę schodową. I na samym wstępie mamy kalendarz. Kalendarz, który jest z roku którego? 2016. Także stoi to tutaj 4 lata opuszczone, tak w teorii. W tym bloku trochę się zmieniło, wam powiem. Ostatnio jak byłem tutaj zobaczyć, wejście było bardzo trudne. Teraz jest bardzo łatwe, także mogę spodziewać się bezdomnych. <laughs> No i sami widzicie, mamy tutaj klatkę. I co? Chyba zacznijmy od parteru, czyli tutaj. Zobaczę tylko, gdzie jest wejście do piwnicy. Ok, tutaj mamy zejście do piwnicy, czyli piwnica w drugiej kolejności. A na razie idziemy zobaczyć parter. I co do tego bloku, był tutaj budynek socjalny po prostu. Jakieś gazety pozostawały. Był to budynek socjalny i z tego, co mi się wydaje, został on opuszczony z powodu stanu, w którym się znajduje. O, zdechły gołąb. No ten stan tego budynku jest dość taki, można by powiedzieć, słabawy. O, tutaj wiecie co? Tutaj mieliśmy, z tego co mi się wydaje, jedną kuchnię na jedno piętro. Z tego co mi się wydaje, oczywiście, mogę się mylić. Tutaj widzicie 4 miejsca? Nie, 3 miejsca na zmywarkę.
Po tej stronie jakieś szafki, oświetlenie. O, tu były gazówki. Tutaj widać miejsce na wyciąg. Także to na stówę była kuchnia. Wszystkie pokoje są takie same. Ale na razie ich nie będę wam pokazywał, bo pokoje na tym piętrze są... No po prostu nie ma tu nic ciekawego, można tak powiedzieć. Do pokojów zajrzymy sobie na wyższym piętrze, czyli na pierwszym, bo na razie jesteśmy na parterze. Tutaj na razie nic ciekawego nie mamy. Chociaż tutaj. A, tu mamy zejście, kolejna klatka, kolejna piwnica, także do piwnicy sobie chyba teraz pójdziemy. Tutaj jeszcze ciekawostka. Kable pozostawały, nieźle. Może nie wiem, <laughs> czy to po moim głosie słychać, czy nie. O, jaki ładny rysunek czy naklejka. A tu jeszcze domofony. Wracając, nie wiem, czy to po moim głosie słychać, czy nie. Ale no trochę się stresuję. Szczerze wam przyznam. Ale nie wiem czego w sumie. Okej, samochody. Idziemy do piwnicy. O Jezu. Okej, jesteśmy w piwnicy. W piwnicy jakieś pomieszczenie. O! <laughs> Dość duże te piwnice. O, czyli dobrze myślałem. <laughs> Piwnice najciekawsze. I na samym wstępie mamy oponę rowerową. Jakąś korbę od też rowerów. A jakieś części różne. O, szpachle. I stary telefon. No, czyli sami widzicie, w jakim stanie jest tutaj ta piwnica. Aha, czyli jeszcze ona się ciągnie w tamtą stronę. No dobra, to zaczniemy od tamtej. Tutaj jakieś systemy. Trzeba się schylić. <laughs> O Jezu. Patrzcie to. Ile tu jest rzeczy. Jakieś stare walizki. No ale sami widzicie, ile tu jest rzeczy.
Okej. No tutaj mamy jakieś pełno zastawy, porcelana i tak dalej. Jakaś sztuczna choinka. I w tą stronę już jest koniec piwnicy. No to trochę dziwne, że tyle rzeczy w tych piwnicach pozostawało. Jeszcze łyżwy mamy tutaj. Jakieś dętki od roweru. To jest ciekawe z tego względu, że no to raczej <laughs> nikt tutaj wszystkich raz naraz nie wyeksmitował po prostu, czyli ludzie mieli czas, żeby się pozbierać stąd. No i z tego, co mi się wydaje, tak biorąc to wszystko na logikę, pozostawało to tutaj wszystko, co już po prostu nie nadawało się do dalszego użytku i tak dalej. I to by miało sens. Okej, czyli tu mamy to wejście. Idziemy dalej. Tutaj już byliśmy. W ogóle tak, przepraszam, mogłem trochę machać kamerą na prawo i lewo. To dlatego, że się trochę stresuję, tak jak wam mówiłem. I trochę się spieszę, ale to zaraz mi przejdzie. <laughs> Muszę się tylko przyzwyczaić. To jest ciekawe. Co to jest? Magazyn. Aha, klucze w recepcji. To jest ciekawe, jakby za bardzo nie wiem, do czego to służy. Na przykład takie pomieszczenia. Wow. <laughs> O, trochę ciszej bym musiał się zachowywać. Hu, hu, hu. <laughs> Nieźle. O, tu jeszcze co to jest? Fototapeta. Jeszcze cała zapakowana. I tutaj mamy kolejny koniec piwnicy, drugi koniec piwnicy. O, koła od roweru. Oj, bym się nadział. Koła od roweru, jakiś stary telewizor. Co to są za koła? Aha, na wolnobieg, w sensie, no. Jakieś szerokie te obręcze są. Tu już taka bardziej normalna. Ale no, jakby to przeserwisować, to by jeszcze chodziło.
Tutaj mamy kolejne wejście do... Znaczy kolejną klatkę mamy, ale trzymajmy się tej jednej klatki, żeby się nie pogubić. I w ogóle zaraz obok tego bloku jest kolejny blok, który także jest opuszczony, ale został opuszczony. Taka ciekawostka, prawdopodobnie na koniec poprzedniego roku, czyli na koniec roku 2019, ale nie ma do niego wejścia niestety. Dobra, to tylko sprawdzę, czy się nagrywa i idziemy dalej. No to idziemy po klatce schodowej dalej. Czyli na pierwsze piętro. No, ciekawa ta klatka schodowa, nie powiem. Aha. Czyli tutaj mamy pierwsze piętro. Haha. Wiecie co? Mega fajny klimat. W sensie... Wow, <laughs> patrzcie, ile światła tutaj pada. Tutaj jeszcze... Co to jest? Uj. Aha, refleks. Co tutaj jest? O, nowy wkład do zamka. Ciekawe. O, tutaj wiecie co? Już chyba zgaszę panel. <laughs> Wow. No nieźle. Patrzcie, ile mamy piekarników i gazówek. 4. To są jeszcze tego starego typu. I na gaz. Ale mega fajny klimat one tutaj tworzą. Uj. I chyba zrobię zdjęcie i wstawię na Instagrama, na którego Was zapraszam. Także wyciągamy telefon i robimy zdjęcie. Dobra, zdjęcie zrobione. Jak tylko wyjdę z tego budynku, to wstawię na Instagrama. <laughs> Nieźle. Fajne znalezisko. I tutaj po tej stronie były umywalki i jakieś stoły, czyli prawdopodobnie tutaj ludzie myli naczynia. O, tu już mamy pomieszczenia.
O, a to pomieszczenie zostawione. No ciekawe. Ale da się wejść do niego od drugiego pomieszczenia, czyli tędy. Aha. Ale tak samo, <laughs> wiecie co? Oj. Ej, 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 spokojnie. No jak widzicie, jesteśmy vis-a-vis następnego bloku, zamieszkanego bloku, także no, muszę się pilnować ze światłem i ogólnie mówić trochę ciszej. Tutaj mam tą klatkę schodową, dobra. Nie wiem, czy dobrze pamiętam, czy właśnie na pierwszym piętrze było najciekawiej, czy gdzie? To się okaże. Powiem wam, że czuć pod nogami, że strop jest no w takim nie za ciekawym stanie. O, zamknięte. O, patrzcie. KMB 2015 rok, a za oknem jeszcze satelita, znaczy antena od telewizji. Nie wiem, czy wy to słyszycie, tak jak przed chwilą mówiłem. Mam wrażenie w ogóle, że ten strop się ugina, <laughs> także w takim on jest stanie. Ciekawe, czy tu jest prąd, w co wątpię. Muszę uważać i tak na kable, zawsze być... Oj, a co my tutaj mamy? Zatrąbienie? Nie wiem, czy dobrze słyszałem, ale słyszałem takie kroki.
Nie tyle co kroki, co takie... O, coś w tym stylu. Jakby ktoś szurał po podłodze czymś. Takie trochę ciarki mnie przeszły. Dobra. Kolejna kuchnia? Kuchnia chyba tak to można nazwać. Kolejne miejsce na umywalki. No, wszędzie żyrandole pozostawały. Też była prawdopodobnie jedna na całe piętro. O, tu nawet mamy suszarnię. Ale fajny klimat. Tu jeszcze ubrania pozostawały w koszu. No i suszarnia. No nie wiem, dobra. Mam nadzieję, że nikogo tu nie ma. O, kolejny piekarnik razem z gazówką. No ciągle mnie coś rozprasza, jakieś kroki. Ale to powiedzmy, że stary budynek. Powiedzmy, że to z tego powodu. <laughs> Okej, czyli wracamy na klatkę i lecimy piętro wyżej. A w ogóle swoją drogą napiszcie w komentarzu, czy widzicie poprawę w jakości dźwięku, bo trochę pokombinowałem i dźwięk powinien być lepszy. Czy to jest ostatnie piętro? Nie, jeszcze mamy dwa piętra przed sobą. <laughs> Jak sami widzicie, na ścianach jest pełno takich napisów różnych. Dość ciekawie to wygląda nawet. No i tak, powtarza się sytuacja z poprzednich pięter, czyli skrzynka pocztowa, dokładnie. I pełno gazet. A rowery za 500 zł. Wow. Jakby tak poszukać datę na tych gazetach, to by mógł być ciekawy pomysł, ale zostawmy ten pomysł na sam koniec. I po dacie tych gazet ocenimy, w którym roku faktycznie zostało to opuszczone.
Kolejna kuchnia, <laughs> już nie wiem, chyba z piąta. Mega fajnie wygląda ten korytarz. O, się przestraszyłem. Co tu mamy, łazienkę? Dokładnie. Pełno pajęczyn, jakby się trochę paliła. Ciekawe. Gitara. Raczej takie pozostałości po gitarze. Pełno ubrań. Czy to są kable? Tak, to są kable. Ciekawe. Dobra. O, ale słońce wpada tutaj ładnie. Pięknie to oświetla, przynajmniej od tej strony. I tak, pamiętajmy o tym, żeby sprawdzić te daty, jak skończymy zwiedzać to piętro. Przejście drugą stroną, ok. Tu jest w ogóle dość ciepło, jak na dworzu jest około zera, to tutaj mamy parę na plusie. Taka ciekawostka. Wow, czy to ktoś to próbował wyklejać? Te ściany? Przynajmniej tak to wygląda. Tutaj mamy skrzynkę z bezpiecznikami. I co za zaskoczenie. Wow, dobra, zaskoczenie. <laughs> Ta kuchnia chyba jest jak dotąd najlepszą kuchnią, którą widzieliśmy w tym bloku. Mamy uschnięte kwiatki, siedzenia i 4 gazówki. I to chyba gazówki w najlepszym stanie, jak dotąd. Zegar nawet jest. Dobra, wiecie co? Chyba tutaj zrobię to zdjęcie, które wstawię na Instagrama. <laughs> To miejsce wydaje się chyba lepszym miejscem niż to poprzednie. Także cykamy fotkę. Dobra, zrobione. O, tutaj mamy na przykład kalendarz z 2013 roku. Tam mieliśmy z 2016. A tak jak mówiłem, najlepszym sposobem na sprawdzenie, w którym roku zostało to opuszczone, to jest po prostu zobaczenie daty na ulotkach. O, kolejne gołębie. Zdechłe gołębie.
O, siema gołębie. O, to teraz gołębie tutaj hałasują. To co? Idziemy poszukać daty na ulotkach. Ciekawe, czy jakąś datę uda mi się znaleźć. I wtedy będziemy mieli pewność, w którym roku zostało to opuszczone. Które ulotki znam, które widziałem. I na którym <laughs> wiem, gdzie będzie data. To wygląda obiecująco. Okej, 2015 rok. Dobra, czyli na razie data z kalendarza by się zgadzała. Czekajcie, zmniejszę wam trochę słońca. I co my tu mamy? 2015 rok. Dobra, czyli jesteśmy pewni, że data z kalendarza może się zgadzać. Czyli 2016 rok. I mamy ostatnie pięterko. Tutaj mamy jeszcze bezpieczniki. Kolejne skrzynki na listy. No i tutaj dosłownie będzie sytuacja z poprzednich pięter. Kolejny kalendarz zobaczymy. 2015, no. I prócz tego, że tutaj będzie sytuacja z poprzednich pięter, to w dodatku będzie jeszcze wilgoć, która wpada przez dach. O, tak jak na przykład mamy tutaj w tym pomieszczeniu. Woda na podłodze. Wow. Dobra, to idziemy chyba do kuchni. Zobaczymy, jak kuchnia wygląda na tym piętrze. I będziemy spadać na dół. O, <laughs> ciekawe wykończenie. Powiem wam. <laughs> Ciekawe, ciekawe. Tu są numery na drzwiach. I tam widziałem numer 100, czyli no ponad 100 mieszkań było tutaj w tym bloku. Okej, kuchnia. Kuchnia w takim zestanie, bym powiedział. Oczywiście grzejnik.
Dobra, zobaczymy jeszcze, co tutaj mamy. O, czyli suszarnia i miejsce dla bezdomnych. Tak to wygląda przynajmniej. Gołąb sobie drepta za oknem. No i tak jak mówiłem, zapraszam Was na Instagrama, na którego zaraz wlecą sobie fotki. Zapraszam także na Facebooka. Tam też zamieszczam wszystkie zdjęcia. No i co? Jeżeli odcinek Wam się spodobał, to pamiętajcie o łapce w górę. Ona bardzo motywuje. Jeżeli chcecie być na bieżąco, to możecie zostawić suba z dzwoneczkiem nawet. To wtedy będziecie powiadomienia dostawali. Taka ciekawostka. <laughs> Jestem ciekaw, ile nagrania wyszło z tego bloku. Wiadomo, trochę na szybko leciałem, bo wiecie, za dużo ruchu jest wokół tego bloku. Także wolałem to nagrać. No, trochę się sprężając, ale mam nadzieję, że wszystkie ciekawe miejsca wam pokazałem. Tu mam delfinka, pluszowy miś. No, także, tak jak mówiłem, mam nadzieję, że wszystkie ciekawe miejsca wam pokazałem tutaj. Zobaczymy jeszcze, co tutaj jest. Aha, czyli to było główne wejście. <laughs> Okej. No, także to by było na tyle. Wszystko macie w opisie, tak jak mówiłem, Instagramy, Facebooki. No, także trzymajcie się i cześć.